Mateusz 2005 Studio przedstawia serial Rodzina Hopińskich. Odcinek 40. Kuzyni przyjeżdżają na noc do Hopińskich, a Kasia tego nie zaakceptuje. A prośbę do tego odcinka wysłał Alberto Plotagon.
Bartku, spakowałeś wszystko. Już jesteśmy w domu Hopińskich.
Oczywiście, że tak. A u ciebie też wszystko spakowałaś?
Tak, ja też wszystko spakowałam.
A zatem wchodzimy do budynku. Chodźmy.
Kiedy kuzyni weszli do budynku i weszli do windy.
To co, Weronika? Jesteś gotowa na nockę u Hopińskich?
No oczywiście, że jestem gotowa.
A więc lepiej się przygotujmy.
Dobry pomysł.
Tymczasem u mieszkania Hopińskich.
Zobaczę, co jest w telewizji. Nic ciekawego nie ma w telewizji. Lepiej pójdę sprawdzić, co robi Anna. Ciekawe, kto to może być. Pójdę otworzyć.
Dzień dobry, panie Janie. Przyjechaliśmy do was na nocowanko.
Dzień dobry, panie Janie. Miło pana poznać. Nie widzieliśmy się ponad kilku miesięcy, odkąd się przeprowadziliście.
Dzień dobry, Bartku i Weronice. Fajnie, że do nas przyjechaliście. Zaraz zawołam resztę. Anna, Justyna, Dawid, Szymon i Kasia. Chodźcie do salonu. Zobaczcie, kto przyjechali.
Dzień dobry Bartku i Weronice. Fajnie, że nas odwiedziliście. Nie widzieliśmy się przez długi czas.
Dzień dobry pani Anna. Nam też bardzo miło.
Zgadzam się z moim bratem. Miło ciebie zobaczyć, pani Anna.
Bardzo mnie to cieszy.
Cześć Bartku i Weronice. Fajnie, że będziecie u nas nocować.
Cześć Justyna. Nam też jest bardzo fajnie.
Mój brat ma rację. Bardzo nas to cieszy.
No widzę, że się cieszycie.
Cześć Bartku i Weronice. Długo się nie spotkaliśmy. Tak bardzo za wami stęskniłam.
Zgadzam się z Dawidem. Ja bardzo się stęskniłem. Witaj Dawid i Szymon. My też za tobą stęskniłyśmy.
Potwierdzam to, co on mówi. Nie widzieliśmy cię ponad bardzo długo.
Podoba mi się, że się cieszycie.
Zgadzam się z Szymonem, cieszymy się.
Że co proszę, moi kuzyni, przyjechaliście tutaj na nockę. O nie, nie ma mowy, nie będziecie tutaj spać, nie ma tutaj więcej miejsca, żebyście tu nocowali. A teraz wyjdźcie z tego domu. Nie ma tu czego szukać.
Kasia, jak mogłaś nam to powiedzieć? Przez ciebie jesteśmy teraz smutni.
To jest twoje najgorsze przywitanie, kiedykolwiek mogliśmy usłyszeć. Ja też jestem smutna.
Kasia, do kuchni, natychmiast. Czas na rozmowę. Kasia, co to miało być? Dlaczego powiedziałaś niefajne zdania do twoich kuzynów? Wiesz, że wypowiedzenie niefajnych zdań na kogoś jest przykre. Przez ciebie są teraz smutni.
Tato, przepraszam.
Nie przepraszaj mnie, przeproś swoich kuzynów. Za to, co im powiedziałaś, 2 dni kary za to dostajesz. Spotkanie, to nie jest dłuższą kara. A teraz idź do swoich kuzynów i ich przeproś, a potem pójdź do swojego pokoju i przemyśl to, co dzisiaj zrobiłaś.
Dobrze, tato, przeproszę ich. Nie będę więcej tego robiła.
Mam nadzieję.
Koniec odcinka 40. W następnym odcinku Szymon, Dawid i Justyna stawiają całej rodzinie obiad w restauracji.